Czasem tak bywa, korzystając ze smarta na Allegro, że nam brakuje że do limitu, żeby dostać przesyłkę za darmo. <clears throat> No, więc co robimy? Grzebiemy po produktach danego sprzedającego. I ja wygrzebałem coś takiego. Cześć, dzisiaj taka mała prezentacja słuchawek i siedem S T W S. Mhm. Typowa chińszczyzna. Taka prosta masówka. Mhm. A teraz Was zapraszam na taki szybciutki unboxing. A zresztą go teraz tutaj wykonam. Patrzcie. Jest pudełko. Otwieram, bo tu nie ma co unboxingować. Tu jest futerał ze słuchawkami. Jakaś tam instrukcja po chińsku i, i angielsku. Niepotrzebne. I kabelek jakiś tam. Taki mi-, mizerny do ładowania. Dobra, a teraz a propos słuchawek. Tylko telefon jeszcze wyciągnę, żeby wam pokazać. Mamy te słuchawki. Zobaczcie sami. Nie te specjalne. Poczekajcie, zejdę tylko z kadru i może się wyostrzy. O, tutaj widzicie, w ten sposób one wyglądają. Sorki, że tak, bo aparat czasami ma problem z ostrością. A ten odcinek troszeczkę na spontanie nagrywam. Wykonanie może nie jest jakieś rewelacyjne, jak chodzi o dźwięk ich. Nie jest jakiś super, ale za tą cenę dwudziestu złotych i to kupione na Allegro w Polsce za dwie dychy jest przyzwoity. Jest czysty, ładny dźwięk, taki trochę płaski, ale co jest ważne, głośne są, naprawdę są głośne. Wystarczy trochę nastawić, nie tak jak kiedy te takie tanie słuchawki niektóre, że mają praktycznie na full wzięty dźwięk i dopiero cokolwiek słychać. Nie, tu już praktycznie od niskich tonów. Jak jestem tak jak tutaj w pokoju, raptem na dziesięć procent nastawiam wskaźnik na telefonie. Na jakieś dwadzieścia procent na mieście. Więc to już o czymś świadczy, jak chodzi o te słuchawki. Dobrze, jak chodzi o sparowanie ich. Sobie włączę sobie Bluetooth. I tak jak widać, tu na, na wyświetlaczu. Wy będziecie też mieli zaraz to. To jest, tak jak powiedziałem, jak widać na wyświetlaczu, one się parują w ten sposób, na przykład u mnie są wyświetlane jako dwie oddzielne słuchawki. Mhm. Instrukcję do parowania też wam podam, bo niby, że dwie osobno sparować i dopiero potem podłączyć, a w niektórych właśnie telefonach jest tak, że one są jakby jako oddzielne się wyświetlają. Dwie oddzielne słuchawki, dziewięćdziesiąt procent.
Więc znaczy tutaj jest tak, że jest jedna jako W S jako ta główna, druga się łączy, jest, ale w tej jednej mamy informacje, nam się wyświetlają jako główny zestaw. Jak je włożę do uszu, można normalnie z nich korzystać. I tutaj jest problem, one tak delikatnie siedzą, na przykład wczoraj w autobusie jedna mi wypadła, rozleciała się, ale złożyłem ją z powrotem i jest ok. Ja je wziąłem, tak jak podkreślam, jako dodatek do swojego zamówienia. I, i jeszcze jedną rzecz, żeby sprawdzić, czy tego typu słuchawki mi odpowiadają, zanim wydam większe pieniądze, bo na pewno będę chciał coś kupić lepszego. Następnymi słuchawkami to będą takie z gumkami, troszeczkę inny typ, jak chodzi o wygląd ich, ale myślę, że je zamówię na AliExpress i wtedy z wami się podzielę opinią. W Polsce kosztują czterdzieści złotych. Na tu i teraz mieć nie jest drogo jak na polskie realia, ale na AliExpress można je wyrwać za jakieś piętnaście siedemnaście złotych. I myślę, że jako drugie podejście będzie to też fajne, żeby po prostu sprawdzić, czy tego, tamtego typu będą mi się podobać słuchawki, będą mi odpowiadać i dopiero wtedy sobie jamry, czy Bose, czy jakieś inne zamówić dużo lepsze, już za kilka stówek, już takie raz, a porządnie. Mhm. Ale mówię, i jak chodzi o muzykę, tak troszeczkę płytko jest, ale oglądanie filmów typu na YouTubie jakichś filmów, czy podcastów słuchanie jest ok. Na Netflixie filmów, dokumenty myślę, że w porządku, a jakieś takie z efektami czy coś, nie wiem do końca, czy bym się zdecydował na tym oglądać, bo podejrzewam, że troszeczkę bym był stratny na tym. To już lepiej z jednego głośnika mono w telefonie oglądać. Dobrze, dzisiaj taki troszeczkę na luzie ten odcinek w środę, bo chciałem się z wami podzielić opinią tych słuchawek. A i co jest ważne, one na dwie godziny słuchania wystarczają akumulator. Mhm. Czuwanie w plecaku do pięciu godzin, ale dwie godziny słuchania. Dla mnie, jak na taką cenę, okej, dobra, bo ja do pracy jadę godzinę z hakiem. Więc sobie podłączam do powerbanka, podładuję w pracy, wracam, znowu załączam sobie. I na razie ich tak używam, bo mogę w ten sposób na bieżąco słuchać swoich podcastów i mam czas. Dobra, na razie, cześć, pa. Zostaw łapę, zasubskrybuj kanał. Myślę, że was nie zanudziłem. Dzisiaj taki troszeczkę na spontanie ten odcinek. Pamiętajcie, że mam Instagrama. Mhm. Mam też Discorda kanał. Póki co jeszcze jest, żyje, jakoś tam funkcjonuje.